Mam wrażenie, jak rozmawiam z polityczkami i politykami Polski 2050, że to nie jest jedna pięść i to nie jest hermetyczna drużyna, która za swoim liderem skoczy w ogień. Marszałek Hołownia, odkąd zaczął spotykać się z Jarosławem Kaczyńskim, wszędzie widzi podstęp, spisek, zamach, jakieś teorie. Nie wyobrażam sobie, ja przynajmniej nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby przy stoliku siedzieć z ludźmi od Nawrockiego i mówić, ten zapis jest dobry, ten zapis jest zły.
Hejka! Wracając ze sklepu, wpadłam na pomysł, że przedstawię Wam ostatnie wypowiedzi jednego z koalicjantów Szymona Hołowni, a chodzi tu dokładnie o Tomasza Trelę. Jesteście na kanale A To Ciekawe i w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak Tomasz Trela w niewybrednych słowach wypowiada się na temat marszałka odnośnie jego ostatnich słów dotyczących zamachu stanu. Nie zabraknie również słów Treli na temat Pegasusa. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i przechodzimy do rzeczy. W swoim najnowszym wystąpieniu Tomasz Trela uderza w swojego koalicjanta, marszałka Sejmu Szymona Hołownię.
Znaczy, w normalnych warunkach powiedziałbym, że sprawa jest poważna, ale biorąc pod uwagę to, jakie ruchy w ostatnich tygodniach wykonuje pan marszałek Hołownia, no to chyba poważna ona nie jest, dlatego że ja mam takie nieodparte przekonanie, że marszałek Hołownia, odkąd zaczął spotykać się z Jarosławem Kaczyńskim, wszędzie widzi podstęp, spisek, zamach, jakieś teorie, które w ogóle nie mają żadnego miejsca. Warto w polityce częściej myśleć, a rzadziej mówić. W przypadku pana marszałka, no niestety ta dewiza ostatnio się zupełnie nie sprawdza,
Słowa, które wypowiedział marszałek Hołownia, powinny jak najszybciej pójść pod lupę prokuratury. Jeśli nawet jego koalicjant go upomina, to znaczy, że czas wziąć odpowiedzialność za swoje słowa. Rada Treli odnośnie tego, że Hołownia powinien więcej myśleć, a mniej mówić, w tym przypadku wydaje się słuszna. Jeśli Hołownia chciałby doprowadzić tych, którzy formułowali wobec niego takie propozycje, powinien ujawnić nazwiska, a nie mówić o tym, że będzie o nich pisać w pamiętnikach za kilka lat. Takimi działaniami doprowadza do podburzania relacji w całej koalicji, o co słusznie ma problem do niego Trela. Jego słowa z wywiadu wniosły tylko chaos medialny i stały się kolejnym tematem zastępczym, który teraz przez polityków z jego koalicji jest komentowany. Według Treli Hołownia niszczy ugrupowanie, w którym przebywa i wprowadza tam niepotrzebne podziały.
Ale ciągle będzie ważnym liderem koalicji.
bo ciągle będzie, nie wiem czy ważnym liderem koalicji, bo mam wrażenie, jak rozmawiam z polityczkami i politykami Polski 2050, że to nie jest jedna pięść i to nie jest hermetyczna drużyna, która za swoim liderem skoczy w ogień, dlatego że no, takie wypowiedzi jak z piątku, myślę, że co najmniej połowie parlamentarzystów Polski 2050 niespecjalnie się podobają, bo są po prostu wypowiedzi niemądre. W polityce, kiedy się rządzi, trzeba wypowiadać się drużynowo i trzeba grać drużynowo.
Ale mówi pan
To fakt, ponieważ wielu posłów z Polski 2050 krytykowało słowa Szymona Hołowni Odnośnie zamachu stanu, ponieważ ludzie z jego partii chcą robić politykę, a nie bawić się w przepychanki z własnymi koalicjantami. Szczególnie, że jak się okazało, nic ciekawego Hołownia do powiedzenia nie miał. Oprócz tego, że padła propozycja, ale od kogo, gdzie i kiedy. Tego niestety nasz rotacyjny marszałek nam nie zdradził. Warto pamiętać, że Hołownia oprócz brudzenia we własnym gnieździe, według niektórych, spiskował z opozycją. Takie teorie nabrały na znaczeniu po tym, jak media ujawniły spotkanie w domu u Bielana z prezesem partii Prawo i Sprawiedliwość. Hołownia próbował się z tego tłumaczyć, że jako marszałek spotkania z różnymi politykami to część jego pracy. Spotkał się wtedy, kiedy Koalicja Obywatelska przegrała wybory prezydenckie i sondaże leciały na łeb na szyję. Jakoś przed tymi dwoma porażkami Hołownia nie spotykał się z Kaczyńskim o północy. Jego tłumaczenia straciły również mocno na znaczeniu po tym, jak ludzie z jego partii powiedzieli, że Hołownia nie informował ich o tym spotkaniu. Hołownia wie, że fortuna kołem się toczy i już szuka sobie możliwie innych koalicji, tylko żeby zostać przy władzy, nawet jeśli będzie to kosztem jego wiarygodności w koalicji. Karol Nawrocki, póki co prezydent elekt, jest mocno kojarzony z PiS-em, ponieważ startował z poparciem tej partii, co do czego ma obiekcje Tomasz Trela.
Mam bardzo konsekwentne podejście w tej sprawie i miałem takie konsekwentne podejście od samego początku, kiedy rządzimy. My powinniśmy robić swoje w parlamencie, swoje w rządzie i na biurko prezydenta składać konkretne ustawy, które wychodzą z parlamentu. Konsultacje są na etapie, kiedy ustawa wychodzi i kiedy trafia do prezydenta, albo na etapie konsultacji społecznych. Nie wyobrażam sobie, ja przynajmniej nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby przy stoliku siedzieć z ludźmi od Nawrockiego i mówić, ten zapis jest dobry, ten zapis jest zły, a jak się na to zgodzicie, to ja wam to podpiszę. Jeżeli pan Hołownia chce
Każdy rząd ma swoją taktykę na tworzenie różnych ustaw i to rząd decyduje o tym, kiedy ustawa trafi na biurko prezydenta. Ale dlaczego Tomasz Trela zapiera się nogami i rękami, że nie będzie nic uzgadniał z ludźmi z kancelarii prezydenta? Tomaszowi Treli powinno zależeć na tym, żeby nie generować niepotrzebnych napięć na linii prezydent-rząd. Dlaczego Trela uskutecznia taką narrację, mówiąc, że nie będzie współpracować z ludźmi od Karola Nawrockiego? Jeśli już teraz ma takie podejście, to nie wróżę owocnej współpracy. Sam mówił, że Hołownia niepotrzebnie podburza relacje w swojej partii, a teraz robi to samo, tylko że w relacjach z Nawrockim. Może koalicjanci już robią sobie grunt pod to, że prezydent im zawetuje każdą ustawę i dlatego ich rząd nie może pracować. Tak jak miało to miejsce w przypadku Andrzeja Dudy, mówili, że nie mogą składać żadnych projektów ustaw, bo prezydent i tak im to zawetuje. A była to po prostu wymówka na niską sprawczość tego rządu, o czym świadczył fakt, że Duda w tamtym okresie zawetował tylko 6 ustaw, z czego jedna była na wniosek koalicjantów. Teraz niech Trela nie psuje relacji, tylko pogodzi się z faktem, że z tymi ludźmi będzie musiał pracować. A lepsze relacje to i owocniejsza współpraca.
Na koniec Tomasz Trela recenzuje pracę byłego ministra sprawiedliwości i opiniuje w sprawie Waldemara Żurka.
Nie znam, natomiast trzymam kciuki, kibicuję, dlatego że, i to powiem bardzo wyraźnie, dla mnie sytuacją niejasną i dość niedopuszczalną jest, że prokuratura otrzymuje zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, prokuratura stawia zarzuty, a od zarzutu mija kilkanaście miesięcy do aktu oskarżenia i końca tej procedury prokuratorskiej nie widać. Pan Morawiecki, pan zastępca Ziobry, pan Woś, to są wszystko osoby, które mają już zarzuty postawione w różnych sprawach, wybory kopertowe Pegasus i gdzie są akty oskarżenia. Tu prokuratura powinna być naprawdę szybka, sprawna i konsekwentna.
Minister Bodnar zawsze podkreślał procedury, procedury, jeszcze raz procedury, nawet kosztem czasu.
Ale wie pan, tutaj niepotrzebne są procedury, tu jest potrzebne sprawne zarządzanie, dlatego że ja nie chcę, żeby ktokolwiek łamał prawo, żeby łamał procedury. Ja nie wnikam w działania prokuratury, ale oceniam jej szybkość działania. A
Klasyka w wykonaniu tych koalicjantów, jak Adam Bodnar został odwołany ze swojego stanowiska, to Treli nagle się śpieszy z wnioskami, które składał. Mógł swoje niepochlebne opinie kierować wtedy, kiedy Adam Bodnar był na stanowisku, a nie w momencie, kiedy już został odwołany. A co do jego nadziei, że Waldemar Żurek przyspieszy pracę, nie byłbym tego taki pewny. Wchodzi na nowe stanowisko, czekają na niego nowe zadania, więc na pewno nie ruszy tak z kopyta jak ktoś, kto ma doświadczenie. Myślę, że jest za wcześnie, żeby opiniować w tej sprawie, ponieważ Waldemar Żurek dopiero obsadza stanowisko. A wy co o tym myślicie? Uważacie, że Hołownia próbuje spiskować przeciwko swoim koalicjantom i szuka sobie wygodnej drogi do wyjścia przed zbliżającym się końcem kadencji jego rządu? I koniecznie podzielcie się odczuciami co do wyboru nowego ministra sprawiedliwości, jakim jest Waldemar Żurek. Sekcję komentarzy zostawiam do waszej dyspozycji. Byliście na kanale A To Ciekawe? Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!